Nic innego jak pokusa, kochani. Dla kasy, dla pieniędzy, dla statusu, dla luksusu. Ktoś zdradził siebie i innych, aby osiągnąć coś, co jest bardzo ulotne. Możliwe, że ktoś chce z tobą jakiegoś kontaktu. Jest tutaj jakiś zdrajca. Judasz, widzę Judasza. Ktoś, kto zbliża się, podchodzi do ciebie jak Judasz, całuje cię w poli. Jest tutaj ktoś, kto jest zdrajcą. Judasz, widzę Judasza. Piątka buław. Tak. Jest tutaj jakaś walka i ktoś chce podjąć akcję w tej sytuacji. Ktoś chce o czymś powiedzieć. Trójka mieczy. Ktoś chce cię zranić. Ta osoba nie ma może w tej chwili wpływu na ciebie. Ta osoba cokolwiek by nie robiła, to zawsze się uzdrawiasz. Może jesteś uzdrowicielem. I ta osoba już wszystkiego próbowała, ale za każdym razem wychodzisz bez szwanku z jakiejś sytuacji. Dlatego, że jesteś rozważny. Świat. Ktoś może chcieć, nie wiem, w jakiś sposób się z tobą skontaktować, może podróżować. Wprowadzasz rewolucję. Ta osoba nie może tego znieść i będzie próbowała to w jakiś sposób zakłócić. Może wyjść na jaw jakaś prawda. Ta prawda może cię chwilowo osłabić. Może wyjść na jaw coś, co będzie dla ciebie bardzo szokujące. Musicie też uważać na to, kochani, bo y, mogą się pojawić w najbliższych miesiącach jakieś informacje, które wcale nie muszą być prawdziwe. Ktoś coś mówi, ktoś coś robi tylko po to, aby zaszokować. Musisz mieć odwagę, aby pomimo tego przejść przez tą sytuację. Jest tutaj jakaś sytuacja związana z czyjąś matką. Silnie związane jest to z finansami. Są tutaj jakieś ukryte fakty, coś, o czym jeszcze nie wiesz. Nie poddawaj się. Nie przestawaj wierzyć w swoje marzenia. Odbędzie się tutaj jakieś ważne spotkanie. To może być, kochani, spotkanie tutaj, które się odbędzie, albo w przestworzach. Ważne spotkanie. Ludzie, którzy rozmawiają o ważnych rzeczach i chcą Ciebie wspierać. Może to mówić o Twoich przewodnikach duchowych, aniołach. Dostaniesz ważne wsparcie. Może to być wsparcie finansowe. Może to przyjść tutaj na przestrzeni materialnej. Może to mówić o jakiejś wygranej. Tak, zdecydowanie.